Cześć, witajcie! Witam Was serdecznie ponownie na naszym kanale. Jest nam bardzo, bardzo miło, że jesteście z nami. Jest nas coraz więcej, jest coraz więcej subskrypcji. E, bardzo się z tego cieszę. Zachęcam Was do tego, abyście to nadal robili. E, tutaj jak zawsze na dole jest przycisk do subskrybowania, a tutaj na górze jak zawsze są karty, które proponujemy Wam do obejrzenia naszych filmów. Ale dzisiaj, dzisiaj robimy ciastko. Ciastko Napoleonkę, naszą Napoleonkę, e, taką troszeczkę na kruchym cieście z masą budyniową. Taka dobra. Na każdą okazję. Do kawy idealna. Dlatego nie mam na co czekać, zabieramy się do pracy. Już Wam pokazuję, jakie składniki będą potrzebne i jak szybko takie ciastko możemy zrobić. No to do ciasta potrzebujemy dwieście gram masła, trzysta pięćdziesiąt gram mąki, trzy łyżki śmietany i jedno żółtko. To wszystko zaraz będziemy na stolnicy siekać i zagniatać ciasto. No to tak, na początek przesiewamy mąkę. Ile się uda oczywiście wsypać. Dobra. Mąka już jest. Dodajemy całą kostkę masła. I teraz wszystko musimy razem posiekać na tak bardzo drobno, taką kruszonkę. Masło oczywiście musi być z lodówki zimne, aby było twarde. Mamy już gotową. To jest taka, zobaczcie, bardzo drobno posiekane, bardzo mała kostka. Chodzi o to, żeby było jak najdrobniej. Zaraz będziemy to zagniatać. Teraz do tego dodajemy żółtko i trzy łyżki śmietany kwaśnej. Ja standardowo mam swoją ulubioną śmietanę pilosową, osiemnastkę. Trzeba ją zawsze przemieszać, żeby ta serwatka się też połączyła. I dodajemy trzy łyżki śmietany.
I teraz wszystko zagniatamy dosyć szybko, szybkie ruchy, żeby to nie ogrzało nam się ciasto w jednolitą masę. Ciasto już mamy gotowe. Teraz od razu możemy przekroić je na pół. I takie dwa kawałki owijamy folią spożywczą i wrzucamy do lodówki na minimum dwie godziny. Możemy od razu delikatnie spłaszczyć, żeby nam się też szybciej schłodziło. Jedno i drugie, bo później będziemy to wszystko rozwałkowywać. O, i dobra, folia spożywcza. Dobrze owijamy, obkręcamy. O, na zasadzie kanapki. <laughs> Ja już mam taką folię z piłką tutaj doczepioną, że mogę sobie wyciągnąć odpowiednią ilość i od razu tnię. To chyba w Rossmannie sobie ją kupiłem. Też jest bardzo dobra. I takie dwa placuszki wkładam do lodówki. Jeszcze Wam chciałem powiedzieć jedną rzecz. Ostatni mój przepis, pieróg biłgorajski, wystrzelił nieźle. Prawie dziesięć tysięcy mamy wyświetleń, czyli jak dla mnie to jest super. I myślę sobie, że następny przepis też poszukam jakiś regionalny, fajny, który będzie może Wam pasował. To zobaczymy, co to wyjdzie. Ale dzisiaj skupiamy się na ciastku, na słodkim, na deserze. Bardzo dobrym ciastku. Zobaczycie, jak zrobicie. Fajna jest masa kremowa. Bardzo dobry, bardzo dobry, smakuje nieźle. Na pewno Wam też będzie smakowało. Polecam Wam. Róbcie ze mną. Ciasto zaraz będę wyciągał z lodówki. Pierwszą część. Teraz włączymy piekarnik na sto dziewięćdziesiąt stopni. Niech już się nagrzewa. Blacha, jaką będę używał, to jest taka duża blaszka, która jest na całą powierzchnię piekarnika. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. I dwie takie nam są potrzebne, abyśmy mogli upiec dwa placki. No to co? Bierzemy się do dalszej pracy. Pokazuję Wam, jak dalej będę wykonywał to ciasto. Mam blaszkę, to jest taka właśnie duża, tak jak Wam pokazywałem.
Papier do pieczenia. Wykładam sobie całą blaszkę, nie trzeba już wtedy smarować. I też myślę, że dobrze nam będzie wyciągnąć ciasto, aby się nie połamało, bo z tym wyciąganiem jest zawsze problem, może się delikatnie ukruszyć. Ale to jak zawsze, jeżeli coś się stanie, nic się nie dzieje, dokleimy, przykleimy, wlejemy więcej masy i będzie w porządku. Papier do pieczenia też zawsze używam tego samego. Ja mam takiego, taki rubin, też w Rossmannie sobie go kupuję. Też jest bardzo fajny, akurat idealny na całą blaszkę. Wyciągam ciasto i będziemy rozwałkowywać. Ciasto mam zimne, teraz mogę wyciągnąć z folii. A druga część oczywiście jest w lodówce, niech się dalej chłodzi do momentu, aż będziemy następną część robić. I teraz tak, odrobinę mąki na blat i rozwałkowujemy na prostokąt. Mamy już rozwałkowane, ale ja robię tak, że rozwałkowuję kilka razy. Czyli teraz składam na pół, to znowu na pół i tak. I tak przynajmniej dwa razy albo trzy. Znowu podsypuję mąką i to będę rozwałkowywał. To spowoduje, że porobią się takie placki, takie blaty wzdłuż. One będą fajnie się rozdzielały. Nie będzie to jedno zbite ciasto, tylko będą fajnie tak jak coś jak ciasto francuskie rozchodziły się. Będzie bardziej delikatne. Naprawdę fajnie to będzie wyglądało. Zobaczycie później. Ciasto już mam rozwałkowane pięknie. Jak zauważycie, jak będziecie robić to ciasto i po przekładaniu tego wszystkiego, to ono za każdym razem lepiej się rozwałkowuje. Jest takie bardzo delikatne, nie kruszy się. Super. Teraz przekładam na blaszkę.
Mamy już pierwszą część zrobioną. Teraz wkładam to do piekarnika. Tak jak mówiłem, sto dziewięćdziesiąt stopni, około dwudziestu minut. Musimy patrzeć, e, kiedy się przyrumieni. Jak już będzie taki złoto-brązowy kolor, no to wtedy wyciągamy, żeby się nam to nie spaliło. Jeszcze tutaj przeciągnę odrobinę, żeby było na całym papierze. Ok, no to tak to wygląda i wkładam do piekarnika. Już pierwszy placek dochodzi. Urósł świetnie, <laughs> fale Dunaju się piękne porobiły, zaraz Wam pokażę, jak wygląda. Placek już prawie jeden doszedł. Teraz robimy to samo z drugim. Przygotowujemy go do pieczenia. Twarde, zimne. Działamy. piętnaście minut już minęło. Zaraz zobaczę, jak to tam wyszło. No słuchajcie, już jest upieczone. Zaraz wyciągam. Już Wam pokazuję. Tak to wyszło. Fajnie wygląda. Dosyć duża góra wyszła, ale to się nam rozbije, jak będę wkładał masę. No chyba już wystarczy. Tak mi się wydaje, że już chyba czy odrobinę jeszcze może. Nie, już ok. Drugi placek już jest gotowy. Gdzieś mi się blaszka zgubiła, jest. Drugą blaszkę tak samo wykładam papierem i kładziemy ciasto. W ten sam sposób zawijam i przekładam na blaszkę.
I też mniej więcej piętnaście dwadzieścia minut. Ja tamtą część po piętnastu minutach wyciągnąłem. Należy sprawdzać, jak to się przypieka. I wkładam sto dziewięćdziesiąt stopni, piętnaście minut. Drugi placek już jest gotowy, upieczony. Dwa obok siebie. Też troszeczkę podrosły. No i możemy zabierać się do drugiego, drugiej części ciasta. Niech sobie to stygnie, a teraz robimy masę. No to tak, mamy przygotowane już składniki do masy. E, tutaj mam cztery jajka, litr mleka, szklankę cukru. E, tutaj też będziemy potrzebowali dwa cukry waniliowe. Ja mam jeden cukier waniliowy i ekstrakt waniliowy, e, też będzie dobry. I do tego jeszcze, to później Wam pokażę, dwie kopiaste łyżki skrobi ziemniaczanej i tak samo dwie mąki pszennej oraz pół masła albo masła roślinnego do rozwiercenia. No to działamy. Teraz tak, wrzucamy jajka do miski. Dodajemy mąkę, dwie łyżki mąki pszennej. Ja to tak duże daję łyżki. Takie z górką, mocno z górką. Dwie łyżki pszennej i tak samo dwie łyżki ziemniaczanej mąki. Też takie dosyć duże. I do tego wlewam około połowę mleka, może troszeczkę mniej. Ok. I to wszystko razem wiercimy mikserem do jednolitej masy. Resztę mleka przelewam do garnka. Do tego wsypujemy cukier i ekstrakt waniliowy. Niech to się wszystko razem gotuje. To na palnik, to do rozwiercenia i działamy.
Mleko już zaczyna nam się powoli gotować. Tutaj mam już jajka ukręcone. Może będzie widać, już jest wszystko ukręcone. Zaraz będę to wlewał do mleka i musimy to szybko mieszać. Później dodamy masło. Razem będzie to wszystko się mieszało i na koniec można to jeszcze przekręcić mikserem, żeby masa była bardzo gładka. Możemy część masła już rzucić. Niech się rozpuszcza, będzie lepiej się rozprowadzało. Możemy jeszcze teraz wziąć mikser i przekręcić to troszeczkę mikserem, żeby się wszystko fajniej połączyło. Jeszcze delikatnie na ogień włożymy, żeby się nam to przygotowało, ale już jest chyba w porządku. I teraz gorący krem wlewamy na ciasto, na placek i będziemy przekładać drugim. Wybieramy sobie placek, który chcemy, aby był na spodzie. Ja wziąłem ten. I teraz całą masę wlewamy do środka. Masa jest wylana. Teraz najgorsza rzecz, czyli trzeba przełożyć ten placek na górę, tak aby się nie połamał. No po prostu misja wręcz niemożliwa, ale mam nadzieję, że mi się uda. To sobie odsunę na bok.
Wyciągnąłem go już z blaszki. Nie wiem, czy nie będę potrzebował pomocy mojej Asi. Chyba będę. Kochanie! Mamy to. Pięknie się ułożyło. No jak zawsze będzie próbowanko. Zostawiamy teraz do ostygnięcia. Jak już masa dobrze wystygnie, wkładamy do lodówki. No i trzeba się powstrzymać. Słuchajcie, przynajmniej te kilka godzin. Nie zjadamy od razu. Ja wiem, że to ja nie powinienem tego mówić, bo zawsze wszystko próbuję, ale tym razem musimy poczekać, aż to ostygnie i wtedy będziemy mogli jeść. Pokażę Wam, jak to wygląda z drugiej strony. Tutaj mamy góry, tutaj mamy krem, który wypływa. Wszystko się zje, nie przejmujcie się. Jak już ostygnie, będzie można posypać górę cukrem pudrem i wtedy będziemy degustować, prezentować. Oczywiście na Facebooku, na Instagramie będzie wszystko pokazane, tak więc serdecznie Was zapraszam. Ciasto już jest gotowe. Teraz musi ostygnąć, tak jak Wam mówiłem. Jak będzie już zimne, wkładamy do lodówki przynajmniej na kilka godzin. Mówi się, że najlepiej na noc, ale kto by tyle czekał? Kochani, no przecież wiadomo, że nikt tego nie doczeka. Będziemy mogli spróbować. Oby tylko troszeczkę krem e, złapał, stężał się i będzie już można jeść spokojnie. Posypujemy cukrem pudrem i będzie takie dobre. Dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji naszego kanału. Zapraszam Was do oglądania tych wszystkich naszych filmików. Staram się wrzucać ich coraz więcej, żeby było coraz ciekawiej. Do zobaczenia. Do zobaczenia następnym razem. Cześć! Złap tam z przodu troszkę, żeby... O, nie, tam tak, żeby nie wyleciało za brzeg. O tak ciasto to tu z brzegu, o to z brzegu tak odotnie, nie to. Tutaj co trzymam, o tu, ja to będę zsuwał, a ty weź palcem przytrzymaj ciasto. Nie papier, to jest papier, a ciasto. O!